Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj, moi drodzy, polecimy sobie tak na szybko z haulem zakupowym z Temu. Nie mam tego dużo. Mam tego parę sztuk, parę rzeczy, ale co ja tu mam, to zaraz się okaże, bo zdążyłam dopiero tylko rozciąć paczkę i nic więcej. Natomiast nie odznaczam tego jako płatnej promocji, ponieważ jest to tylko i wyłącznie współpraca barterowa, ale zostawię Wam, dziewczyny, linki do wszystkich rzeczy i jeżeli będziecie zainteresowane, będziecie mogły sobie skorzystać z kodów rabatowych. Natomiast jeżeli nie będziecie zainteresowane, zapraszam do pozostawienia lajka, do obejrzenia filmu do końca, skomentowania, aktywności. Właśnie, słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że przejrzałam ostatnio troszeczkę te subskrypcje i powiem Wam, że po prostu mało mnie nie wywaliło z butów. Z tego względu, że okazało się, że mam dziewczyny, które pamiętam niemalże od początku mojego kanału. Wyobraźcie sobie, moje drogie, tak, teraz do Was mówię, każdy sobie sprawdza, kto ma subskrypcję, że Wy oglądacie mnie bez subskrypcji. Więc nie wiem, czy jest tak dlatego, że YouTube zabrał Wam subskrypcję, bo YouTube czasami tak robi raz na jakiś czas, ja wiem to sama po sobie, że dałabym sobie dwie ręce obciąć, że kogoś subskrybuję, a nagle patrzę, a ja w ogóle nie mam tam subskrypcji. Tak jakby algorytm mi to zabrał i ja nawet nieświadoma niczego, słuchajcie, w ogóle nie miałam o tym pojęcia. Dobra, wiecie co mnie teraz czeka? Czeka mnie teraz po prostu siłka. Bo jak ja mam się tyle razy ubierać, rozbierać i przebierać, moje drogie, na pierwszy rzut pójdzie, pójdzie, pójdzie. A zobaczmy sobie tą piękną. <laughs> Boże, czy to jest przypadek, że ja wzięłam bluzę w takim kolorze? Ja muszę iść na terapię, na leczenie, dziewczyny. Przecież ten róż mnie po prostu, kuźwa, prześladuje. Jaka ty jesteś ładna. Dobra, teraz nie mam dużo rozbierania. Idę, przymierzę, sprawdzę i zaraz zobaczymy piękny róż. Zobaczcie. Tadam, tadam. Na pierwszy rzut oka, dziewczyny, leci taka bardzo milutka, bardzo przyjemna, ale co mi się podobało, ten rękaw. Ten rękaw jest super. Czy to się odpina? Nie, to się nie odpina, ale powiem Wam, że jakby tu Wiecie, co ja zrobię? Ja ten jeden guzik tutaj obetnę i zrobię sobie jeszcze większy taką rozpierduchę, bo ja uwielbiam takie dekolty, właśnie takie opuszczane ramionka, więc myślę, że nie, podoba mi się, naprawdę jestem na tak. <laughs> Zresztą, co ja bym mogła nie być na tak? Kolor bardzo milutki, bardzo taki, to nie jest gruba bluza, to jest cienka bluza, taka wiecie, do adidasków można sobie ją podwinąć, można sobie tutaj cokolwiek machnąć. Drukarka mi zaczyna chodzić. Druga bluza. Kamera widzę, że tego tak nie oddaje, ale jest to taki jebitny pomarańczowy, dziewczyny, taki naprawdę piękny, soczysty pomarańczowy. I to jest zwykła bluza, wiecie jak ja to widzę? Fajne dżinsy, jasne adidaski i do tego ta bluza i na spacer z psem śmigamy. Niesamowicie wygodnie ubrani. Zobaczcie. Tu jest taki, ja nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, mięciutki misiu pod spodem, więc jest to naprawdę ciepła bluza. Taka, wiecie, najzwyklejsza, ale ja bardzo lubię z tym takim misiowym wykończeniem. To jest dla mnie tak milutkie, że naprawdę, powiem Wam szczerze, że jak dla mnie petarda. Także przebieram się dalej, bo jeszcze trochę tego przede mną jest. Tada! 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 Ależ proszę, jakie muzyczne logo. Tada! Komu w duszy gra, ten może się zainteresować tego typu koszulkami, bo będzie tego więcej. To jest piękna dziewczyna. Piękna to jest raz, ale ona jest tak miła i z tak fajnego materiału, taka elastyczna wręcz, że powiem Wam, to będzie się nosiło mega. Mega. To jest petarda. Ja mam to na podkoszulkę jeszcze założoną, bo już mi się nie chciało rozbierać, ale fajna, taka szersza bluzeczka. Nie no, naprawdę, jestem z niej zadowolona, a ten motyw muzyczny, mówię, komu w duszy gra, to za chwilę. Zobaczcie jeszcze kilka rzeczy. Także tak, moi drodzy, ja tutaj, no już nam dużo nie zostało, ale jeszcze coś mamy. Także lecimy. Ciąg dalszy koncertu duszy. Zobaczcie, jakie mam muzyczne koszulki. Motyw jest przedni, a koszulki też są fajne, bo to nie są z tych koszulek dziewczyny, które będą się, wiecie, szmaciły po jednym praniu, tylko to jest ten taki materiał, który się dobrze pierze.
I dobrze nosi, przepraszam. Moje normalnie sprzęty tutaj na mnie jakiś zamach robią, ale fajne. Fajne, mi się to bardzo podoba i naprawdę takie milutkie dla ciała, także ja jestem na tak. Do wszystkich tych rzeczy będziecie mieć link w opisie. Teraz jeszcze jedna muzyczna przygoda. I lecimy dalej. No patrzcie, jaka jestem dziewczyna muzyczna. A to, że słuchu nie mam za grosz, to już jest inna sprawa, ale jak wyskoczę z taką koszulką, to słuchajcie, każdy pomyśli, tato ma pojęcie o muzyce. Trzeba jakoś, wiecie, swojej niedoskonałości, jak to mówią, co się nie dopowie, to się dowygląda i dobrze będzie. No i proszę Państwa, ostatnia rzecz z cyklu Co nie wiesz, to dowyglądaj. Ta mi się bardzo podoba. Zobaczcie, muzyczne inspiracje normalnie. Down, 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 down. Także ten motyw jest przepiękny. Serducho, klucz wiolinowy, ekstra. Także jak ktoś jest fanem muzyki i lubi takie koszulki, to ja Wam serdecznie polecam, a mi to się bardzo, ale to bardzo przyda. Dobra dziewczyny, i teraz uważajcie, bo pamiętacie, jak Wam niedawno wrzucałam film z porównaniem, co jest tańsze, czy Shein, czy Temu. No i ja mam z Shein dokładnie taki sam komplet, tylko w kolorze szarym. Jasny szary. Nie mam go tutaj teraz, żeby Wam pokazać, ale dokładnie w takim kolorze. Ten jest na start ze 20 parę złotych tańszy z Temu. Ja już Wam powiem, jakie różnice widzę dosłownie po sekundzie. Oczywiście na plus tego tańszego kompletu. Ten ma takie perełki, widzicie? I one są takie naprawdę bardzo delikatne, te perełki. Delikatne i powiedziałabym, że takie mniej rzucające się w oczy, bo tutaj też są perełki. I wiecie, to tak normalnie to wygląda dość fajnie do jakichś bucików, klapeczek czy coś. Ale słuchajcie, tu są fajniejsze spodnie, dziewczyny, bo one są takie jakby większe, bo tamte moje były takie o. Są takie o, te szare. Ja nie wiem, czy wy to widzicie, czy to jest dostatecznie daleko. A tutaj te spodnie są dłuższe, przez co cała ta stylizacja nabiera takiego troszeczkę bardziej luzackiego, wiecie, wyglądu, a ja powiem Wam, że ja mam już ze 2 lata tamten szary komplet.
I powiem Wam, zresztą widzieliście mnie na vlogach w tym komplecie już nie raz, że ja go bardzo lubię. Bardzo lubię i właśnie już dawno nosiłam się z zamiarem czarnego, bo tamten szary, bo ja mam jasny szary, on mi się dość brudził. Jeszcze wiecie, przy psach, gdzieś pyskiem, otrze. Wiadomo, że czarny też się będzie brudził, zwłaszcza gluty dziewczyn widać strasznie. Ale jakoś te wszystkie inne te zabrudzenia, wydaje mi się, że ten komplet będzie znosił lepiej. No i jest luźniejszy, jest większy. Ten rozmiar XL tutaj jest zdecydowanie większy niż na Sheinie, co dla mnie jest na ogromny plus. Autentycznie dziewczyny, na ogromny plus, bo dla mnie to, nawet gdyby to trzeba było wsadzić w spodnie, o, też można i też to fajnie wygląda. Ja bardzo lubię tego typu komplety. Zaraz Wam przymierzę jeszcze jeden i ten jeden właśnie też mam z Temu, tylko w innym kolorze. I tak jak Wam mówiłam, że zrobię Wam takie porównanie i któregoś dnia w filmie pokażę Wam obydwa komplety, Temu Shein, Temu Shein i pokażę Wam właśnie, jakie są różnice, nawet chociażby w rozmiarówce. Ale mówię Wam, ten już od razu tak po pierwszym założeniu zyskuje, bo jest taki swobodniejszy, a przecież o to chodzi, żeby na co dzień nosić swobodne rzeczy. Zresztą, no mówię, jedyny minus to jest brak kieszeni. To jest po prostu cholera jasna, straszne. Ja mówię, jakby człowiek nie wiadomo, co na co dzień nosił w tych kieszeniach, ale jak są, to się lepiej czujesz. No ja tak mam. Jak one są, to ja się lepiej czuję. Sprawdzam zegarek, bo zaraz uciekam na paznokcie, więc musimy się tu szybko wyrobić. Prawie koniec, ale słuchajcie, tu jest dosłownie ta sama sytuacja. To jest komplecik taki casualowy, dzienny, sportowy. I tak patrzę, jak mi te skarpetki pasują do tego, to po prostu niech to gęś kopnie. Ale, dziewczyny, to też jest, można to nosić tak, ale tak to nie ma uroku. Można to gdzieś wsadzić, wiecie, czy razem, czy osobno. Tutaj też od razu dokładnie ta sama uwaga co do poprzedniego kompletu, bo ja mam taki identyczny komplet, tylko w pudrowym różu. A wymyśliłam sobie, że takie coś beżowe, takie kawa z mlekiem, żeby mi się przydało, bo już dość tych róży, prawda? I taki właśnie komplet tutaj sobie wzięłam. I tutaj też te rzeczy są większe, zwłaszcza te doły, spodnie, bo tamte spodnie też są takie trochę przykrótkawe, a tu no muszę to, wiecie, jeszcze przeprać, wyprać, ale generalnie nawet nie, one muszą być wyżej. Muszą być wyżej i wtedy jest git.
Ale one w ogóle cały ten komplet jest taki szerszy, taki już naprawdę oversize'owy. I takie coś mi było potrzebne, bo właśnie ten drugi mam taki mniejszy i on jest też ok, ale momentami chciałoby mi się czegoś dłuższego i wydaje mi się, że właśnie ten komplet, wiecie, ja jestem po prostu, tak jak ja Wam powtarzam już po raz 25, że ja jestem youtuberek z koziej trąbka. Bo ja nawet nie mam lusterka, ja się kompletnie nie widzę. Ja się w ogóle nie widzę, bo mam delikatny, malutki podgląd. I to, co tutaj zobaczę, jak będę montowała film, to sama oczywiście ocenię, co, jak mi się podoba, ale ja mogę Wam powiedzieć, jak się czuję, no bo to <laughs> mogę Wam powiedzieć już od razu. I powiem Wam, że w tym czuję się dobrze, czuję się tak wygodnie. Do tego nawet jakieś klapeczki czy adidaski i byłoby super, takie nawet na latanie gdzieś po sklepach. Tutaj oczywiście trzeba uważać, bo z kolei ten kolor jest tak jaśniutki, że tutaj też będzie widać wszystko, absolutnie wszystko. Ale myślę, że no czuję się w tym naprawdę komfortowo, a to jest ważne. To jak wyglądam, to sobie jeszcze pooceniam. Ja to jeszcze zaraz wszystko, wiecie, do pralencji, bo trzeba to najpierw wyprać, bo tu są <sighs> takie środki, że wiecie, bez prania to nie pójdzie wcale. Boże, jak ja nie lubię nagrywać tych filmów. Ja się umęczę, jakbym normalnie w polu pracowała. Nigdy w życiu tego nie robiłam, dziewczyny. Zamawiałam raz klapki i powiem Wam szczerze, że z tych klapek w ogóle nie byłam zadowolona. I teraz zamówiłam sobie adandaszy. Adandaszy, adandaszy. Adandasy są dość szerokie, przez co Sprawiają wrażenie, że będą wygodne, natomiast są tak lekkie, że ja Wam powiem, czekajcie, ja nie wiem, czy wy w ogóle widzicie, co ja tutaj działam. Sprawiają wrażenie tak lekkich, że jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. A powiem Wam szczerze, że ja bym się na buty nie zdecydowała. Ale koleżanka, taka bardzo dobra, która biega, dziewczyny, takie dystanse, żebyście się po prostu za głowę złapały. Ona poleciła te buty, że ona w takich biega, że są mega wygodne, że nic im się nie dzieje. I ja Wam powiem, że ja po prostu jestem w szoku, bo ja nie wiem, czy Wy widzicie, czy Wy nie widzicie. Dla mnie te buty są mega. Naprawdę są mega. Wyglądają na dość duże i toporne, ale normalnie nic w nich nie czuć. Ja nie wiem, jak ja mam Wam pokazać te buty. Poczekajcie, spróbuję jeszcze troszkę inaczej Wam je pokazać. Myślę, że spróbuję Wam je, dziewczyny, pokazać tak. Wyglądają tak. Kombinacji kolorystycznej jest bardzo dużo, a cena naprawdę niewielka. No i mówię Wam, no nie czujesz, że cokolwiek masz na nodze. Także buty są naprawdę godne polecenia. Ja Wam powiem, ja już mam buty do ćwiczeń. Uhu! Hurra! Hip, hip, hurra! Także ja już mam w czym deskę robić, dziewczyny. Ha! I tyle by było z deski. Żartuję. Ale buty do ćwiczeń mega. Także z tych butów jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zresztą powiem Wam, że ogólnie z całego zamówienia jestem zadowolona. Wszystko mi się tu podoba. Także czekajcie, nożyczki, nożyczki, bo bez nożyczek haul z Temu się nie może odbyć. A teraz, moje drogie dziewczyny, pięknie Wam dziękuję za dzisiejszy film. Wszystkie opisy, wszystkie kody, które tam można zdobyć, będziecie mieć w opisie filmu, a ja uciekam na paznokcie. Dzięki, cześć, pa.